Mm, dobra, powiem kury albo kura. No, w sumie kura lepiej.
Mhm. Dobra, powiem jedzenie, nie przychodzi mi nic do głowy. Nie przychodzi mi nic do głowy innego.
No, dobra.
Nie będę kombinował.
Więc na słowo będzie wiedział, korzystając też z innej znanej polskiej gry, ja powiem pomidor.
Fajne, podoba mi się. O, powiem krem.
Powiem, powiem... Gorące. Mi się ogólnie wydaje, że nie ma impostora w tym rundzie.
No jak, ja, jak, jak mamy kończyć, to ja skończę, bo ten łyżka.
No.
Chyba możemy głosować, że nie ma, co?
No,
Kurde, chyba nie ma, ale ty jesteś nadal wciąż taki podejrzany.
Znaczy jedzenie było ogólniak, ale gorące i proszę was.
Strasznie długo się za to... No strasznie mamy... No dobra, dobra, nie ma.
Skubaniec najwyżej na sto grał, no.
No, nie ma.
Nie ma.
Ty pokaż, bo ci nie wierzę, nie ufam ci.
A zupa było?
A, skubaniec.
Nie wiedziałem.
<laughs> Boże, na szczęście nie strzeliłem, ja myślałem, że rosół.
Ale...
Krem?
No bo kremy to też ala zupy są.
O Boże!
No, a, a, nie, a nie jest zupą, nie?
Boże, ja cały czas myślałem, od kiedy była kura, to myślałem, dobra, nuggetsy rosół.
No ale mi się zawsze z zupami jako kojarzy. No.